I jesteśmy po przerwie, ze mną jest Miron.
Jestem.
I są czatełki. I teraz obczaimy sobie inną postać i tym razem pójdzie mi najlepiej. Chociaż ja już wiem, że to jest moja najulubieńsza postać, bo jest najfajniejsza ze wszystkich. Tu mamy grubego kolesia. Wygląda trochę jak mój znajomy Gustaw. Pozdrawiamy Gustawa bardzo serdecznie. I, i to, to jest, a ta mi przypomina troszeczkę James Kleptomaniak. Ale weźmiemy, uwaga, uwaga. Tam był jeszcze jeden taki bez nogi. Albo mi się wydawało. Dobra, Village People. Bierzemy. Jak widać, świetnie sobie radzi. I ja teraz mogę robić zatrutą łopatę. A, bo to, co ja uzbierałam do tej pory, to mi się przeniosło. Ja, no dobra. To jest pocieszające. Idę zasiać rozpierduchę. Moim jedynym skillem jest bałwanek. Zapomniałam, że to tymi, tymi się robi, guziczkami. Już bym rękę z myszki zdjęła, jakkolwiek by to źle nie brzmiało w tym momencie. Gincie! O nie, teraz nauczę się robić uników w końcu. Robić uniki w sumie. Gincie! Nie, pani z wózkiem była zdecydowanie ciekawsza. A i znowu mi zmieliło wszystko. Chwila, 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 już. Tak, jak człowieka poniesie i ma dwa monitory, to ma wielki problem w tej grze. Zdecydowanie. Co my tu mamy? Czy coś mogę z tym z... A, bierzemy.
Czyli teraz będziesz wszystko rozwalał.
A, żebyś wiedział. O nie.
<laughs>
Nie, jaka kara w ogóle, co to ma być? Ale takie dobre samochody nie mogą się zmarnować. Zresztą tak chciałam, bardziej upieczona być nie mogę. I więcej kończyn w sumie nie. Mogę stracić więcej kończyn. <laughs> To by było dosyć przykre. Giń! Dostałam medal i prezenty.
Bazukę.
Bierę!
I ubranko.
I marynarkę! <laughs> Patrz, teraz on jest marynarzem, już nie jest Village People. O, opona? Mordercza opona. Ale nie, bierzemy bazukę. Bamblisie!
Mateusz, ty chociaż masz myszkę, a ja swoją rozwaliłem dzisiaj na Simsach trzy, bo sobie kupiłem wymarzone podróże i się długo nie nacieszyłem.
O nie! Ale w jaki sposób Simsy rozwalają myszkę? <laughs> Opowiedz nam o tym więcej.
I jej ma zmowę z producentami myszek.
Dokładnie. To ja wysadzę z odległości, patrz. Samochód chciałam. Nie, jednak trzeba temu... <laughs> Jaka kara w ogóle? Co to ma być? Ja się nie zgadzam na taki obrót spraw. I właśnie dlatego, moi drodzy, fajerwerki w Sylwestra jak wam nie wybuchną, to nie podchodzicie.
To już rozwal ten złom do końca może. Ale to mogłaś już, wiesz...
No i widzisz, i wzięłam i zabiłam swoją piękną bazukę.
No to mogłaś to rozwalić ręcznie, a nie bombowo.
Ale ja zawsze wszystko bombowo muszę robić. <gasps> Gruszki! No i wybuchłam swój dezodorant, już nie będzie Axe. No, na koniu chyba też bez jednej nogi nie pojadę. <laughs> Everybody was kung fu fighting. Ja! Łodzia! Na, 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 na. Nie. To drzewo nie obskoczy już większego p***dolu. Brzydko powiedziałam. Możecie chrumkać. Chociaż nie działa, to i tak mi wychrumkajcie. Chrumkanie na czacie. Pozbieram? A ciekawe, ile takich gruszek i rozwalonych samochodów przy, przypuściłam tamtym razem. Ja chcę pieska! A to jest miś polarny. Albo... Aha, to nie muszę wybierać. Ja myślałam, że to są te takie brzydkie psy, co wyglądają jak parówy ze splaszczonym ryjem i oczami. Co ja zawsze chciałam mieć takiego psa małego.
Hmm. Czy mopsy?
Tak! One są rozkoszne! Gincie bambliś! No, znowu mi uciekły. <gasps> Więcej gruszek! Bierę, bierę.
Mateusz, nie wiem jakim cudem, ale zepsuła mi się ta rolka w myszce do przewijania, bo chciałem sobie przybliżyć i, i nie wiem.
Czyli cię poniosło, ale wiesz co, pocieszę cię, że w Simsy trzy można grać bez rolki i można obracać ekran strzałeczkami, znaczy w sensie nawiasami trójkątnymi i robić zoom in i zoom out plusem i minusem. Nie mogłam trafić w tą bramkę. Oni teraz będą dziki. One były śmiertelnie niebezpieczne. To są przecież te dziki z chorobą dziczą. Trzeba je wystrzelać. Czy ja mu wsadziłam bardzo głęboko moją kulę?
Mhm.
I teraz biję kogoś szynką?
Czym? Co ja tutaj? Czemu nie...
Rękę masz chyba. Po pomocna dłoń.
A, <laughs> to w ten sposób. Kindziku. Z dziką chorobą. I proszę, jak u nas w Polsce. Biedne dziki wybite. No zbieram jakieś mądre rzeczy. Idę dalej. O nie, zgubiłam moją turbośmiercionośną broń. Na rzecz sowy. Tamci są podpaleni, więc będę ich biła moc. Aha, nie, oni mają mołotowa, nie są podpaleni. Zrobiłam mu loda! Nie wiem jak, ale zrobiłam mu loda. A to chyba mój misiu polarny im zrobił. Biedne, mi szkoda tych zombie chwilami.
<laughs> Jak ci może być szkoda zombie?
Normalnie mi szkoda. Mam złamane serduszko, koniczynkę, tarczę i uwaga, teraz mogę być takim marynarzem. Takim bardziej piratem marynarzem. Chwila, bo ja tutaj mam w ogóle napisane, że to ma statystyki i to do tej pory jak zawsze olewałam. <gasps> Mołotow! Na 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 o! To ja rozmawiam z tym panem i teraz sobie wszystko ulepszę.
Go podgrzewasz mołotowem od razu.
Tak, rozpalam go. Czy ja tu coś mogę? Na razie tu nic nie mogę, bo nic nie znalazłam. O, można być rokiem. <laughs> To ja więcej w maskę gazową.
<laughs> Chciałbym być marynarzem.
Tak? <laughs> Zapraszamy. Podobno fajna robota. I mogę mieć oko. Mogę... Demony! Biorę demony. Nie wiem, jak się wzywa demony, ale ja będę to robić. I laskę też sobie wezmę. Będę też Mojżeszem. Mojżeszem wzywającym demony. Chyba pomyliło mi się mitologię deczko.
<laughs>
<laughs> Dobrze. Zrobiłam relikty. O, o, a tutaj też pasowałoby rozdać jakieś punkty. <gasps> Mogę kraść duszę! Ta gra jest dla mnie. Nie, to było steel, w sensie stalowa, <laughs> a nie ukraść, tak?
O, Wiploze je ogórki z czekoladą.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie i smacznego. I mogę też mieć gwiazdę. Bierę gwiazdę, jeden na trzydzieści. A nie, to jednak jest steel ukraść, a nie stalowe. To co ja? Dobrze ja przeczytałam na początku. I teraz to wszystko mogę sobie wsadzić.
Jak ja bym chciała te demony, to jak? Demony zostawimy na bossa. Nie mam pojęcia, jak użyć demonów. Ja chcę użyć demonów! To będziemy używać wszystkiego po kolei w takim razie. I pozdrawiamy puszkę Pepsi bardzo serdecznie. Czemu ja wlazłam w coś, co podpaliłam? Giń! Siema, Ranlet, dobrze cię widzieć. Giń, samochodzie! O, tasak. No gdzie mnie z dyni ciągniesz, ty? To smakuje jak czekolada z cytryną. Ona musiała kiedyś spróbować. Smacznego oczywiście. Przeczytaj proszę, co powiedział Adamek.
Jeśli zarażę się koronawirusem od jeżdżenia pociągami, to możecie mi obiecać, że będziecie cisnąć ze mnie ostro bekę, co by nie popaść w depresję.
Oczywiście, że tak.
Jakby co, to dam wam znać.
Jestem za, będziemy tak z ciebie cisnąć, że aż ci się tak przykro zrobi, że pożałujesz, że nas o to poprosiłeś. Obiecuję. <laughs> Chwila, bo ja tu coś nie ogarnęłam. O, lampa. To jest mleko czekoladowe. Siema, Jotka! Dzisiaj jeszcze gramy w patolkę oczywiście. Proszę mi oddać mój karabin. Pójdę tym razem tędy. Na skróty poszłam. Jaki ze mnie ninja. Czemu wyrzuciłam mój karabin?
Się nastrzelałaś?
Super było. Po prostu chciałam dać im jakieś szanse. Bierę to. Będę robić love me like you do. Teraz tutaj.
Tam masz gruszkę jeszcze. Aha.
Aaa, postanowiłam się podpalić. <laughs> Tym razem. Myślałam, że to jest jakiś guzik, że trzeba go nacisnąć, a to trzeba przed tym uciekać. To wygląda jak super toksyczne rzeczy, które zaraz właśnie wybuchną.
To chyba nie było zbyt mądre to, co tu uczyniłam, ale to nic.
A Nagel napisał, że właśnie jedzie pociągiem i jak kichnął, to ludzie się na niego dziwnie popatrzyli.
A, bo wszędzie jest panika. <laughs>
To podobno jakiś facet yy, pokłócił się z żoną i zadzwonił na policję, że ona ma podejrzenie wirusa i ją zamknęli w izolatce.
Pierwsze słyszę, ja myślę, że to fake. Bzdury. Chociaż tobie bym tak zrobiła. <laughs> Pozdrawiamy Moriarty'ego bardzo serdecznie.
Strzelanina jak na maturze z matematyki w niektórych miejscach.
Albo przy niektórych ludziach. Czy ja go mogę zabić i wtedy ukraść wszystko? Nie mogę. Ale to jest sklep i mogę kupić rzeczy. <laughs> A rozwalę mu biurko.
<laughs>
Oj tam, oj tam.
Powinnaś teraz za to zapłacić.
Absolutnie nie. Skąd ja mam wziąć te pieniążki?
Mares, ja słyszałem, że w Poznaniu wywalili gościa z tramwaju, bo kichnął i smarknął.
Ludziom odbija. Ja biorę to. Nie wiem, skąd mam pieniążki, ale biorę. To jeszcze wezmę sobie... Nie mogę tego, bo już mnie nie stać. Ale na to mnie jeszcze stać. Koniec pieniążków. Przehuśtałam wszystko. A ja bym chciała go zabić i go okraść. Nie da się. O, ale mogę mu zabrać to. <laughs> O nie, tutaj znowu jest to strzelando. Uciekam, uciekam, uciekam. Tam był dynamit, a ja go nie wysadziłam. O nie.
Jack Maverick, to w Warszawie podobno ewakuowali metro, bo ktoś zgłosił kaszlącego typa.
<laughs> Ludziom odpierdziela. Aż mi wstyd, że żyję w tym kraju. Co ona mi zrobiła tym nożem do masła? Leżeć, feministko. Ups. Chyba mnie poniosło troszkę. Dobra, to ja bierę to. I jeszcze to. I znowu kliknęłam. Karny, że tak powiem, fallus dla twórców gry za zrobienie czegoś takiego. I pozdrawiamy Gretę bardzo serdecznie.
O. Jak dobrze, że jest live. Mogę bezkarnie żreć bez, bez wyrzutów, bo jak to tak oglądać i nie jeść.
Pozdrawiamy Gretę bardzo serdecznie i twoje zdrówko również. Jak to tak e, oglądać i nie jeść? Hmm, zgodzę się z tobą oczywiście. I słuchaj, masz ode mnie oficjalne rozgrzeszenie. Żryj, aż pękniesz, ale przeżyj, bo ktoś musi słać donaty. <laughs> Ja ci dziękuję za wsparcie i twoje zdrówko również. I oby ci jedzonko zawsze smacznym było, Greto. Mam nadzieję, że przede wszystkim ci się smacznie ogląda przy tych latających flakach. Że to wzmaga twój apetyt.
Ja chcę znowu chociaż do bossa dotrzeć. I pokonać bossa tym razem.
To może sobie przełącz jakoś, żeby widzieć hapeki i się polecz?
Oj tam, oj tam. Jak ja to w ogóle zrobiłam, że nie widzę tych hapeków? Co, co ja naklikałam w tym ferworze walki?
Nie wiem.
Chwila, to pewnie Q E trzeba zrobić. Nie. A bo ja tabem zrobiłam. Bo mi się alt-tab niechcący zrobił. Tak, to już wszystko wiem. Jeszcze pozbieramy stąd rzeczy.
Ale wiesz, że koronawirus w naszym kraju to jest choroba psychiczna, że ludzie wykupują tak wszystko i jak będziesz chciała sobie zrobić spaghetti, to będziesz mogła sobie tylko y, pieprzać sam sos. Jak będziesz chciała zjeść pomidorową z ryżem, to be, będziesz zarać ci tylko samą pomidorową bez ryżu.
Ja mam zapasy, słuchajcie, ryżu, makaronów w domu. Niech sobie wszystko, niech sobie wszystko wszyscy wykupią, ja już mam.
A czyli to ty wykupiłaś wszystko.
Ja już zdążyłam przed nimi.
Czyli już wiecie, czemu niczego w sklepach nie ma.
Nie, tak naprawdę była promocja w Lidlu jakiś tam czas temu i mama po prostu miała kupony i wykupiła milion makaronu, bo to się nie psuje. <laughs> Więc wiecie, ja, ja, na, ja z głodu nie umrę, jak będzie koronawirus. Poza tym wiecie, cesarzowa ma odpowiednie zapasy w odpowiednich miejscach. <laughs> Więc ja cały czas liczę na to, że jak wszyscy będziemy umierać z głodu, to mi trochę, wiecie, z brzuszka zejdzie, a w cyckach zostanie, nie? Także wszystko będzie okej. <laughs> Pozdrawiam bardzo serdecznie i rozwałeczka.
To może się polecz.
Ach, Miron zawsze czujny. Ponczusiem. To tak a propos żarcia. I kurczakiem. Kurczaki powinny mu dawać wyjątkowo dużo mięska, znaczy mięska, tylko hapeków. W końcu to K F C. Jeszcze powinny arbuzy jeść. Nie, nie wierzę w to, że jestem aż tak niedobra. Znalazłam browara. Teraz będzie boss. Teraz bossa sklepie. Tylko muszę go nie triggerować. Najpierw muszę mu wyciąć obstawę. Teraz jestem mądrzejsza, bo tu wiem, że będzie boss. I nie będę tak wychodzić. Chodź tu, szmato. No i wyrzuciłam niechcący. Bo nie tym guzikiem zrobiłam. Chodźcie tu do mnie. Poczujcie się swobodnie. Dziamy tym mołotowem! Mendo jedna. Tam chyba pomocna dłoń była. I, i pączuszek. O! To mogę dalej pączuszka.
Tutaj piszą, że musisz zjeść dwa pączuszki, bo wtedy pójdzie w cycki.
A, no to ja... Czy to jest dildo? Nie, to jest kobieca ręka po prostu. Giń! Czemu ja taka ochlapana jestem? A, zginął. Gdzie jest mój tasak? Tasak mi zniknęło. To biorę pomocną dłoń. O nie, i teraz tu będą te dziko świnie, które mnie będą karać.
Na kabanosy! Dobra, kabanosy z dzika zrobione. Teraz dwóch redneków. Haha, sami się tutaj pierdźcie na siebie. Ameno!
<laughs> Kobieca ręka, dildo, co za różnica.
<laughs> W sumie na jedno wychodzi. Każdemu według potrzeb. I teraz jest boss i ja teraz, ja go wezmę w jelonki. Jelonki go zjedzą. Jelonki, ratujcie mnie! Nie, jednak, jednak mnie nie uratują. Co mnie lejesz ty? Haha, łopatą. Pamiętajcie, zawsze lepiej łopatą po ryju niż prętem po jajach. Giń! Nie, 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 nie. Co ty we mnie żygami jakimiś rzucasz? Zaraz zemrę, muszę znaleźć coś, co mnie poleczy. Co mnie poleczy? To? Albo to. Nie, to mnie zatruło ostatnio. Inteligencja. Dobra, niech będzie. Przyda się. To leczy? Nie, ale wzmaga shielda. Na chwilę. A to? <gasps> Mogę kraść życie w ten sposób. I co? Ja teraz jak go biję, to... Aha, to jestem tylko naprądowana, ale nie, nie zabieram mu hapeków, żeby siebie poleczyć. Mi zostało całe dwadzieścia trzy, ale mam gruszki! Gruszki, śmierdziuszki, zawsze na propsie. Co mnie tutaj? No to super zrobiłam unik. Mój misiek go zalodził. To jeszcze muszę dojeść to. Się on mnie więcej bije niż ja jem z tych gruszek. Dobra, i teraz wybiję Large Healing Drink. Super! Teraz znalazłam! Dobra. I zrobię mu turet. Masz tureta. <laughs> Pokonam go. Teraz go pokonam. Mam hapeki, mam tureta. No i już turet się okazał lepszy ode mnie. <laughs> To jest smutne. I mam mózgi. <gasps> Nowe ubranko! I mam nekromancja plus dwa. Zakładam. O, teraz wyglądam jak na epidemii koronawirusa. <laughs> Idealnie.
Ja bym chciała swojego tureta ze sobą zabrać, uratował mi życie. Nie mogę. Chociaż łopatę.
I pączka tam masz.
Gdzie był pączek? <gasps> Jaki jesteś czujny. A mogę iść górą? Chyba że mogę wejść do chatki. Spróbuję wejść do chatki. <gasps> Da się! Jest sklep! Pierścionek! Bierę. <laughs> Piesek! Nie mogę pieska, bo jestem za biedna, bo kupiłam pierścionek. No nie. To idziemy stąd. <gasps> Nekromanta z łopatą. No idealnie. I teraz ja mu mogę te wszystkie rzeczy, oni mnie uleczyli. I teraz mogę rozdać swoje punkty. Milion! To ja teraz to chcę. I źle. <laughs> Nie dokliknęłam. Milion punktów! Jej! Jiu-jitsu! Czy coś. I mogę to. Co to jest? Będę bardziej celować podobno. Mi to nie grozi w takich grach. Zawsze gram na pałę, jakkolwiek by to nie brzmiało. Tu coś mogę dodać, czy nie? Nie mogę. Mogę mieć ubranie Supermana. Bierę. Nie stać mnie na ubranie Supermana. I jeszcze mogłam karabiny mieć lepsze. Za mało tu dają tych punktów. Aha, bo jeszcze mogę z nim porozmawiać. Czy ja mogę ugasić ten pożar? Nie mogę ugasić tego pożaru. To tylko super, zobaczymy, co tam jest w Chinach dalej. Nie no, świetnie wyszłam. Najlepszy możliwy... A bo to jest dopiero boss?
<laughs> Z łopatą.
Ja... Z łopatą, na bossa. To ja mu zrobię to. Nie no, super misiek. On mu robi loda. Jakubie, zrób mi loda. To ja go będę napierdzielała z drugiej strony. Łopatą i kombosami i wszystkim. A! Jednak z tym. Z Olafem na bossa najlepiej. O nie, teraz mi jakieś dzikie zwierzęta tutaj dopadły. Bo on, on nie umrzył. Jemu dopiero jeden pasek się skończył. Czy to są jakieś jaja? Czekaj, ja sobie zrobię to. Na potęgę posępnego czerepu. I to sobie zrobię. Nie wiem, co to robi, ale zrobię. To jest kolejny turet. Ja i zrobię mu złoty deszcz z wszystkiego. I pozdrawiamy Moriartiego bardzo serdecznie.
Swoją drogą to ciekawa ironia. Czarna śmierć też przyszła z Chin i przez Włochy rozprzestrzeniła się na resztę Europy.
To nie był przypadek. On jest teraz nietykalny. I biją mnie jego psy.
Dobrze, że coś mu zrobiło loda w międzyczasie.
Ale to chyba jest jego ostatni pasek.
To dobrze. No to jeszcze co?
<laughs>
Tutaj mi czaty piszą, żebym wzięła piłę, ja to ignoruję. Bo to było, to są jego jakieś odchody na mnie, atakują mnie.
No to czemu w nie wchodzisz?
Bo myślałam, że to coś dla mnie, prezenty kolejne. No, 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 pokonałam bossa. Fala na czacie. Ja wiem, że fala nie działa, ale fala na czacie dla mnie. Aha, bo muszę wybrać to albo to. To ja biorę to chyba. To jest shield, a to jest... To ja biorę to. To wygląda super. Jestem najlepsza w tę grę. <gasps> Panie kochany, wygrałam! Teraz mogę sobie ulepszać to, to za chwilę, bo mi na lepszy karabin brakło. To ja biorę lepszy karabin. Dziękuję! I na ubranko. <gasps> Mam wszystko! Jeszcze mi jedenaście punktów zostało. Które bardzo inteligentnie i potrzebnie wydam na to, co wygląda jak dildo seksmasterki. I jeszcze zieje ogniem w dodatku. I nawet lepsze niż to, co ma seksmasterka. Dobra. Wszystkie prezenty dla mnie! Patrzcie, jaka jestem śliczna teraz! Ale pytanie, co jest lepsze? Mm. Wciąż chyba wolałabym być nekromantą, ale ubierzemy to, co nowe.
Bogini Młoteczko, ile życzysz, byśmy ja, Oliwia Raczek i Moriarty mieli diaksów?
Najwięcej!
A nie wszystkie?
Wszystkie. Oczywiście, że wszystkie i najwięcej. I mamy następny etap. O nie! Uratuję cię, kobieto! Nie uratujemy tej kobiety. Widzicie, to nie była feministka. Miała ładnie fartuszek. Wiedziała, gdzie jest jej miejsce. Śmietnik! Chciałam śmietnik najpierw zabić. Tam jest pan policjant. Chyba mu zabrałam teaser. O nie, oni mnie tu pokarają zaraz. Ja muszę to zrobić tak. Jakiś koleś z beczkami, wszyscy. Wszyscy mi tu umrze. <gasps> Dostałam... A, widzicie, bo przywołałam demony i mnie wskrzesiło. To tak się przywoływało demony.
Patrzcie, tutaj też mają pomniki księży. O! I zemrzyłam.
Niebieściak pyta, czy grałaś w Over- Overwatcha.
Oczywiście, że grałam w Overwatcha i grałam też z wami w Overwatchyki. Były, były takie czasy, pamiętam te meczyki. E, pamiętam też, jak grałam z wami w Team Fortress i chciałabym kiedyś do tego wrócić. Ale trzeba znaleźć odpowiedni um, serwer na to. Tak, dokładnie. I po ptokach. Dobrze, moi drodzy. I tym optymistycznym akcentem lub mało optymistycznym akcentem, <laughs> piękny producencie, <laughs> będziemy się żegnać z Infected Shelter. Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama, ze mną był Miron.
Byłem
I były też czatełki. Sami zdecydujcie, czy chcecie pograć w Infected Shelter. Ja uważam, że ta gra jest genialna, absolutnie. Jest piękna, jest dobrze zrobiona, bo każde ubranko ma swoje przeniesienie na postać, że tak to powiem. Jest to na pewno świetna gra, jeśli chodzi o, o rozrywkę ze znajomymi. Tak mi się wydaje. Ja bym, ja bym grała. Taką napierdzielankę. Słuchajcie, jak macie zły dzień, zaraz po tym, jak skończycie oglądać live'a u mnie <laughs> i wam się poprawi humor, to możecie sobie poprawiać humor taką grą. Tak, ja, ja, ja bym grała.
trochę podobna do Valhalli.
Tak, bardzo podobna do Valhalli. I do y, Shoot Many Robots, jeśli dobrze ko- kojarzę, pamiętam. Dobrze, moi drodzy, uciekamy. My idziemy na patolkę, a YouTube się z nami żegnają. Trzymajcie się i cześć!
Cześć!